Wracamy na opuszczony budynek, a Adam wr- wraca ze swoim TikTokiem.
Nie, to było chyba.
Się odwalimy. Za chwilę nasz kolega przyjdzie, bo szedł na pieszo. Siema widzowie, jesteśmy na opuszczonym. I robimy dzisiaj więc no.
House nie robiłem, no.
I coś na pewno zrobimy. Kolega wbija dwadzieścia koła puszek.
Siema.
Ile ci zostało, Leon?
Mówiłem no!
Ale to na tamtym nagraniu.
Ile?
Ile?
sto dwadzieścia pięć no.
To niedużo. Już mamy górę. Tutaj mamy widoczek, tutaj mamy kolegów, żrą chipsy. Będziecie grubi! Kiedyś tutaj było moje gówno. Coś się stało. No, widoczek. Jakby jeszcze to jeziorko było widać lepiej, to było zawoli. Ej, widać w sumie. Ej, fajny nawet widok wam powiem. Git, gites. No i tak to się tutaj prezentuje. Teraz idziemy coś poskakać, coś poodwalać, coś takiego. Runda o dwadzieścia tysięcy. Jaram się. Ja to stąd nagrywam, żebyś ty miał dobro widok.
Ej, do której tu jesteśmy?
No to siedemnasta trzydzieści.
No to
Czy ja nie będę tutaj teraz siedzieć, teraz siedzi do osiemnastej.
My mieliśmy zamiar na
Nie, nie, nie giniesz.
Nie no, nie ginę.
Mówisz to zginął.
Dobra.
Zbiera power cubesy.
Trochę ogrzałem ręce. Teraz obieram na cel dwudziestą czwartą.
Póki co twoja runda... On ma... On ma teraz najważniejszą rundę. Twoja runda póki co nikogo nie obchodzi. On ma rundę dwadzieścia koła. Wygrasz to. No to wygra.
Mam nadzieję.
Masz strasznie dużo power cube.
No.
Strasznie, no dziewięć, no ale żeby wygrać to znowu.
Uważaj.
Nie, to, dobra, a to był i tak.
A, to był jej misiek.
Brawo.
Sigma zabiłem to.
Emotka.
Jak tam to runda?
Tak, finałowa.
O, to
Sigma, wielkie starcie.
Ej, chłopie!
Wygrałeś. Nie.
Nie wygrałeś.
Lecz się. Na łeb.
Dawaj.
Chłop ma emotkę.
Ona... Nie, weź, ona tutaj zaraz dojdzie, bo burza ją dojedzie.
Ona idzie tutaj. Na blisko z nią wygrasz, no i idź na daleko.
Ja mam ją na hita.
No tak, bo Sigma.
Wygrałeś. Aktualnie, w aktualnym momencie wygrałeś.
Ona idzie tędy, słyszę.
Chłopie, jak mnie zabijesz, to ja...
Używasz gadżetu i, w nią, i się w nią wbijasz.
Ale Sigma z bramki! Sigma dwadzieścia koła.
Okej.
Tak. I równo jeszcze, równo.
I czekaj. Równo dwadzieścia koła, dawaj, otwierasz. Wszyscy razem!
Nie, ja.
Będzie gówno jakieś.
Colt, ale chuj.
A.
Ale dobra, nowy skinek, nowy skinek.
Lepszy to. Ej, jeszcze jest. Zauważyliśmy jakieś bagna czy coś takiego, więc idziemy coś zobaczyć. Wcześniej tutaj nic nigdy nie było, więc nie wiem czemu. Tam już tutaj chodziliśmy. No, nie dowoli nam. W ogóle mega. Ej, tam jest jakiś blok czy co, Leon, patrz. Zobacz, jakie są fajne domy.
To są domy.
Kurde. Nie bagna i tyle. Weź włóż tam tatę, to patyk. Trzeba włożyć patyk.
Ej, to jest nowa woda, rzeczka.
No po prostu. Weź, najpierw sobie patyk. Czy tutaj się opyla? Ja robię ryzyko. Kurde. Cyk, cyk, cyk.
Tu już jest bagno.
Gdzie? Pokaż.
Tu.
Kurde no. A to nas nie zatopi, no może maksymalnie nogę. Nie bierzcie z nas przykładu. Będziecie mieli fajne butki. Dobrze, że wziąłem już całe uświnione buty.
O kurde.
Dobra, widzimy się, jak będziemy tam dalej.
O kurde.
Ej, bo ogólnie mam problem grzęzłem.
Serio?
Nie no, wyjdę, ale czekaj, bo teraz tym...
Masz mokro?
Nie, właśnie mam nieprzemakalne chyba buty. Ma po prostu emotions nasz Leon. Emotions nas. Ale żyją, żyją. Czemu ja idę w ogóle przodem?
Jak ty tam doszedłeś?
Nie wiem.
Nie mogę być gorszy, tak?
No właśnie, Leon nie może być gorszy. Tylko ty masz fajne buty, a nie to co ja. Kurde.
Wskakujemy tam. Nie masz? Czy bagno?
Nie no, mam, mam.
Leon. O kur...
Tędy i po prostu tam wejść.
Bagna. O kurde! To już było na serio niezbyt easy. Ci powiem, że chyba lepiej... <laughs> Dobrze tamtędy nie szedłem. <laughs> Fajne, fajne dżinsy, fajne buty. <laughs> Fajne dżinsy miałeś.
One były.
Fajne dżinsy miałeś, to powiedziałem, że miałeś. Kurna, czemu tędy idziemy nam? Tu masz to?
No, którędy? Ja się boję.
Jesteśmy lekko głupie. Ej, nie. No nie przebiegaj! Z najgorszy można zrobić.
No chłopie, no.
Oj, tutaj kolejna.
Mama mnie zabije.
Tylko nie wracasz do domu.
Idę do Adama.
Zamieszkamy u Adama. O, potem sobie przepłuczę lekko buty rzeczką. Ty, ale troszeczkę się ciągnie. Że my wcześniej na to nie zwracaliśmy uwagi.
Nie było, to się zrobiło.
Ale rzeczka, taka duża rzeczka, wcześniej nie było?
No.
Może jakiś kamper sobie postawimy? Zawaliste. Wakacje bym się tutaj kąpał. Mordo, teraz idziemy bezpieczniejszą stroną. Jesteśmy teraz mądrzejsi.
Słucham?
Mordy. Ale słychać.
To ty robisz to buzią.
Nie, do...
Ale tutaj jakaś rzeczka w ogóle, kurde. To nas doprowadzi do jakiegoś tajnego jeziora.
To nas zapró... Ale do Wiktorka. Do Wiktorka trzeba iść, bo ja powiedziałam, że na chwilkę.
<laughs>
Tylko do... Wiktor, my zaraz wracamy!
Ty, co, co, co?
Może...
Ej, ale w ogóle chciałbym w tym miejscu mieszkać.
E!
Jak chcę.
No.
Leon, w tym, ale chodzi mi w tym domu.
Mordo, robię tutaj dwa cztery H.
Masz, bierz tego, żebyś mógł sprawdzać dno.
Czekaj, ja będę sprawdzajką.
Okej, to jest dobry pomysł.
A to się zaraz każe i będzie pół metra.
No, nie wchodź w to.
Weź mi ten śladek.
Bagna są zdradliwe.
Wiem. Ale to już nic.
Nie lepiej tutaj nie chodzić.
Ale w ogóle, ty to się tam dalej ciągnie. To się tam dalej ciągnie. Tam idę.
Wracamy powoli. No to tak ładnie wygląda. Tutaj można by ryby połowić.
No.
No jeżeli, no na pewno jakieś są.
Następnym razem jeszcze można do ryby idzie.
W kwietniu tutaj będzie zawaliście. W wakacje tutaj. Już wiemy, co będziemy robić tutaj na opuszczonym.
Dwa kary. Ej, ej, mam zajebiste.
Idziemy.
Czekaj.
Tędy.
Ej, jest mi tak zimno w stopy, bo mam tyle wody.
O nie, ja pier... Tutaj jest szesnasta. To się nagrywa? Jesteśmy tutaj. Jest szesnasta. Ja mam mokre buty. Jestem trochę mokry.
Ja mam mokrą rękę.
<laughs>
Chcesz rękawiczkę?
Jeszcze No i co?
Chcesz...
Jest trochę zimno, ale jest fajnie, no.
iPhony są wodoodporne?
Są, są.
Zależy, kup.
Ej, wiesz, że ta woda wlewać się do buta, te buty nie są takie
Dzisiaj odkry...
Chłopie, mój iPhone, ten iPhone, którego tu mam, był trzy tygodnie pod wodą.
przemakalne.
I żył. Nie trzeba było go do naprawy brać. Trzy tygodnie!
No i co, mega ładnie. W wakacje tutaj musi być mega pięknie.
Na trzech metrach.
I nie mogę go wyciągnąć. <laughs> Ej, wyciągnąłem, uff. A się trochę przestraszyłem.
Ej, nie mogę wyciągnąć. Włącz nagrywanie.
<laughs> Ja pierdzielę. Cały mokry!
O tak, widzisz tam, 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 tam dalej?
O, to będzie dobry kąt.
Tak.
To widzę.
Albo tam. Tam.
Nie, jeszcze tego nie widać.
No wprost.
Widzę. Ale to nie jest opuszczony, tylko bardziej taki to się buduje.
Pisiołek. Skąd to się bierze? Tak się tutaj prezentuje na serio ładnie git. Jakiś kot w ogóle przebiegł. Wiedziałem, bo głęboko to jest.
Piosenka była podłożona, że oni tego w tej...
Serio ładnie. Słuchajcie, bo to stąd leci. Chcę wiedzieć, gdzie to stąd dokładnie leci. Jakby tam i tam dalej, to całe bagno jest. Chyba z jeziora. Ej, weź, bo mi wrócić na telefon, to jest prąd.
I głęboko.
Ej, pokaż, jak tam jest głęboko tutaj. No, ci powiem. Idealnie, żeby sobie zamoczyć bucika.
Masz nie lokalne?
No, zależy. Jakiego stopnia. Ja pierdzielę!
Co?
Proszę, weź się tutaj stańcie. I tak z takim impetem.
Ja mam przemakalne, więc tam nie idę.
Pokaż, ja tu stanę. Ja tu stanę, też mam przełek.
Tutaj stań.
O!
No, ale ja stałem tak. Nie, nie wierzę. Dwa mokre buty.
A! Tędy.
Dobra.
Wracamy.
Patrzcie, czekajcie, tylko ja to nagram.
Dobra.
Z od jeziora, widzicie tam. Cyk od jeziora to idzie.
Ja muszę zobaczyć mój film.
Kto to przeskoczy?
Tam dalej jest jezioro. Skoka damy mało.
Ty jedziesz dzisiaj do mamy?
Nie, jutro.
Nie jeździ do nas.
A ty jedziesz do siebie dzisiaj?
Nie wiem.
Chyba nie.
Nie.
Cyk, cyk, cyk.
Ale jutro idziesz do szkoły, mam tak?
I tutaj muszę wyskoczyć.
No idę, idę.
Czekaj, Leo, może ty pierwszy chcesz?
No chyba cię pozwolę.
O! Patrzcie, jak blisko.
Ja nie próbuję.
Jo!
Mogę spróbować, ale...
A ja stąd chyba.
Ja próbuję, ale musisz mi podtrzymać plecak.
Leon, to jest ryzykowne.
Trzymaj mi plecak.
Gratki. Ej, ja chcę jeszcze raz, więc mnie nagracie.
Odsuńcie się.
Ej, nagraj mnie. Nagraj.
Kurde.
Uwaga, skaczę! Bogul skacze!
Wyje.
Nie, stąd jest easy, stąd spróbuję, czekaj.
Biorę.
Stąd. Co? Odejdź.
O Jezu.
Ja idę sobie buty.
Biedne skarpetki.
No.
Ej, mam czyste buty w ogóle?
Czyste?
Tak.
Czyściusieńkie.
Czyli nie, dobra, dzięki.
Masz.
To ja sobie... O... Będzie skakał.
Adam mały!
Pan Paweł będzie
Pierdziele.
Pan Paweł!
skakał. O kur...
Masz całą dupę mokrą.
I nie wyjmę tego butelu.
Dobra, dawaj.
Ale ja mam słabą jakość.
Ej, ale skąd? Halo?
No nie, zjebałem. Jeszcze raz.
Teraz ja to robię jeszcze raz.
Teraz ja to robię normalnie.
Już i tak jestem cały mokry, co mam do stracenia?
<laughs> Właśnie.
No, czekajcie.
Ja w ogóle nogą wpadłem do tego. I mam całą nogę.
Tak.
Ja, ja.
Dobra.
Shimi, shimi, ja, shimi, ja, ja. Piosenka butowa. Shimi, shimi.